Siema! Zaczynajmy kolejny odcinek Assassin's Creed Czarna Flaga. Jesteśmy przed fortem aresztu, dlatego musimy się tam teraz dostać. Musimy odwrócić uwagę chyba tych gości, żeby się tam fajnie włamać. Tam były jeszcze chyba jakieś panienki gdzieś niedaleko, więc może spróbujmy sobie je wynająć. Ale zanim tam dojdziemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego nie robicie, oraz komentarz. A my się udamy troszeczkę tutaj kawałek w tą stronę, zobaczyć, czy gdzieś tutaj są jakieś nasze słodkie panienki, które pomogą nam odwrócić uwagę tych wszystkich typów dookoła. Ewentualnie innego wejścia do tego fortu. Frontem czy się dostaniemy? Raczej słabo. Tam typa, ty, oni tego nie czyszczą, mogliby to wyczyścić, przecież to jest syfiarstwo. Okej, chyba właśnie znalazłem drogę alternatywną. Tak jest, nie chciałem się zmoczyć, ale każdy ma swoje problemy, prawda? Bęk. No nie. Dobra, podpłyńmy już tam, po prostu już tam podpłyńmy. Strefa zagrożenia. Czy ktoś mnie tutaj przyczai? Raczej wątpię, im się nie chce nawet patrzeć do tej wody. Ile można na wodę patrzeć? Kiedy mieszkasz na takim Salwadorze, czy to już nie chcesz patrzeć na wodę. Czy ja to naprawdę nie mogę sobie kucnąć w żaden sposób? Kucej! My tu chyba jeszcze nie znamy technik asasynowania, więc może to być dość skomplikowane. Dobra, wbijamy do fortu. Są to jakieś ziomeczki, tutaj chyba są jakieś ziomeczki. Dobrze. Zabójstwo. Zabójstwo. Dobra, idziemy dalej. To było całkiem proste. Mam nadzieję, że nikt teraz nie stwierdzi, a ja to bym się tam przeszedł, obczaić, czy nic tam się nie wydarzyło. I czemu ty tam? Kurwa. Very bad idea. O kurwa. O nie! Dobra, ale chyba pykło. Bum, następnych dwóch tu mamy. Przyjaciół. A gdzie wy mi tutaj z takimi nożykami, co wy? Ale bieda, co? Widzicie, jakby wam dali lepsze broń, to może byście przeżyli to starcie. Dobra, ja tam gdzieś do góry muszę się dostać. Uwagę odwróciłem profesjonalnie, nie ma co. Podpaliłem jakieś beczki, myślałem, że mogę je przeszukać, więc może najpierw warto przeczytać, co się robi, zanim się to zrobi. Dobra, tam jest typ, tam jest typ, wszędzie jest jakiś typ. Dobra, ja bym tak chciał na ten murek. Boże, po szczelinach się nie wespniesz, ziomeczku. Dobra, ten sobie przeszedł, ten jeszcze chodzi, Mr. Snipero. Dobra.
Bum, bum, bum. Dobra, chyba nie zdążyłeś nikogo zawiadomić. Bezpiecznie. Ej. O nie. Stary. Ktoś se pogwizdał. Czułeś kiedyś ból? O nie, podcięliśmy mu kark. No cóż, no nie poczuję już tego bólu. Dobra, gdzie jest miejsce, do którego musimy dotrzeć? Miejsce, do którego musimy dotrzeć, jest dokładnie pod nami. A nawet w tych drzwiach tam. Dobra, zejdźmy sobie tutaj. Bęk. Dobra, chodźmy. Otwórz drzwi. Tutaj jest tak. Nie, no to są nasze papiery chyba, nie? Oj, tak, nasz kryształ. Cukier. Okej, chwila, co my tego cukru nie weźmiemy? Spotka się ze stadem Bonetti. Dobra, ale skoro już tutaj jesteśmy, możemy sobie chyba punkt widokowy odkryć, nie? Tak, mamy to po drodze, to jest tam na wieży, a przynajmniej skoczymy sobie prosto do siana. O ile ci goście pozwolą mi tutaj dość swobodnie przejść. Ale widzę, że nie mają problemu z tym, że tutaj biega im jakiś typ koło po forcie. No nie, nie, dobra, to wycieczka. To wycieczka przecież. Ej! To jest jasne, że tutaj się nic nie dzieje. Kto w ogóle mówi, że coś tutaj się dzieje? Gdzie jest ten mój? Czy to jest to? Chyba nie. Tutaj jest, tak jest. No, dawaj, Edziu. Jak na pirata to już nieźle zna te techniki, chociaż wiecie, to jest pamięć genetyczna, nie? Poprzednie części, poprzednich 5 części, czekajcie, był jedynka, dwójka, Brotherhood, Revelation i trójka, tak? Dobrze to liczę? No to poprzednich 5 części nas nauczyło, że to jest pamięć genetyczna, więc nie mamy się czego obawiać, bo nasze postacie idealnie znają każdy jeden element asasynowania kogokolwiek. Myślicie, że jakbym sobie wziął tą broń i postrzelał do tych manekinów, to by to zadziałało normalnie, czy raczej nie? Dobra, idziemy do Bonettiego. Co mu powiemy z tym cukrem? Sorry, ziom, ale wiesz, oni robili herbatę, bo to wiesz, Anglicy przyjechali. No to herbata była i już teraz no nie ma. Nie ma cukru. Nie ma cukru. Przyjdź jutro. Albo pojutrze. Albo wiesz co, w ogóle nie przychodź, ja już w ogóle to ja się z tobą nie bawię. Mam swoje kryształy. No, siema typie.
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
Oh, it's no great loss.
Ci tam odpoczywają.
I've got plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
For a few weeks, yes. Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Jak jest do żony, dzieci i w ogóle, nie?
Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberated.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Hey, our bonnet.
Może.
The name's Edward, in truth. Duncan's only a...
O! Czy chcemy się z nim zaprzyjaźnić?
Secret name for your secret meeting with the governor.
The governor, right. I think I've kept him waiting long enough.
No to lecimy do pana gubernatora. Chyba z Bonettim chcemy się troszeczkę zaprzyjaźnić. Unikaj walki. <laughs> Hehe, no nie pykło, nie pykło. Ja tam nie wiedziałem, że wybiegnie jeszcze ten drugi typ, więc może wtedy by się udało jakoś uniknąć tej całej walki. Okej. Mam nadzieję, że akurat mrugaliście. No, ale lecimy do pana gubernatora. Tam są nasze tancereczki. Ich wynajmować na ten moment nie będziemy. Mamy inną misję, mamy inne priorytety. W ogóle się zastanawiam, czy my tu jeździliśmy konną w tej grze, czy głównie żeśmy się poruszali na piechotę. Jakby nie potrafię sobie na ten moment tego przypomnieć. Nichuchu, nie potrafię sobie tego przypomnieć teraz. Ale konno tu chyba jazdy nie było za wiele, a jeżeli, o ile w ogóle była, to chyba nie było jej za wiele. Raczej głównie statki, tutaj ciągle pływałem po archipelagu, po Karaibach. Ponieważ jesteśmy na Morzu Atlantyckim. Dobrze. Tu, tu, tu. Pyk, pyk, pyk. No gdzie on jest? Tam jest kolejny jakiś ten... O, patrzcie, tu jaka flaga. O! Ziomy! Tam się coś odwala, zlecenie zabójstwa kolejne. Okej, wbijamy tutaj przez bramę. Rozpocznij misję.
Buenos dias. Mr. Duncan Walpole of England to see the governor. I believe he is expecting me.
Sí, señor Walpole. Entre, por favor.
No i elegancko. Dobra, czy ja tu mogę biec? No właśnie, tutaj biec nie mogę. Dotrzyj na taras.
El... ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino?
Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días.
No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad.
No, byłby, gdyby <laughs> żył, nie? Dlatego teraz my sobie przyjdziemy, zabierzemy sobie nasz hajsik, znaczy jego hajsik, który już jest nasz, ponieważ tak naprawdę to my jesteśmy teraz Duncanem Walpolem, a tak naprawdę Edwardem Piratem z łbem nie od parady. Oj, to tam jakieś strzelaninko jest. Co tam się dzieje?
O, to te pyk, testy broni automatycznej. I właśnie, poprawka z pierwszego odcinka. To jest 1700 jakiś rok, 1701 czy jakoś tak.
Good morning, sir. Would I be correct in thinking you are Duncan Walpole?
I am indeed.
I thought as much.
Woodes Rogers. A pleasure. The same.
W ogóle możecie dać mi znać, czy chcecie, abym kontynuował przygodę piracenia, czyli jak już się zakończy tutaj ta akcja z Edwardem, to jest jeszcze wersja Rogue, która jest mega zbagowana.
I must say my wife has a terrible eye for description. I'm sorry. My wife. Met her some years ago at the Percy's Masquerade Ball.
Ale moglibyśmy sobie też ją ograć, ale to dacie mi znać w komentarzach, prawda?
Ah. Quite. She called you devilishly handsome. Obviously a lie to stoke my jealousy. <laughs> Julian, our guest of honor has arrived, Mr. Duncan.
Ej, to jest ten typ, co my go śledziliśmy, nie? Gilet de Casse.
Julien Ducasse. I hope your conversion to our order is an honest one. I have no love for assassins, but even less for liars.
Uuu. Jest!
I have not come to disappoint.
Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet.
Stary jeszcze nie może przyjść, no cóż, trudno. Właśnie wstępujemy do zakonu templariuszy. Czyż to nie jest ciekawe?
You have my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care.
Dobrze.
If I had eight, I'd treat each as my own son.
Pull off a few shots if you like. Get a feel for it.
Tak, poproszę.
I once fought beside a man who carried 9 on his person.
Bang. Bang.
They were a boon in battle, but hindered his ability to win, sadly.
Oj, nie trafiłem. Bang. Dobrze, przeładowanko.
Quite.
Dobrze.
And a good kick, yes?
I long for the day where one firearm carries 4 and not the opposite.
Boom.
I have a friend in England you'd like to meet.
Dobra, zestrzel cele. Wszystkie jako? No dobra, mam już tam zestrzelone.
James Puckle.
Jeszcze chyba tamten został.
He's working on something extraordinary.
Magnifique.
Dobra, może jakiś pojedynek? Zestrzel cele, a może was zestrzelę? No dobra, ale... What? Pomów z gospodarzami, no. Kontynuuj. Tak mi się wydaje, że to był jakiś pojedynek, nie?
Duncan, where are your wrist blades? I've never seen an assassin so ill-equipped.
Ah, damaged sadly beyond all repair.
Uh-huh.
Co jest?
Have your choice.
Where did you find all these?
I did not find them. I took them.
Pamiąteczki, ale patrz jakie zajebiste, nie? Bang, bang, bang. Czy teraz będziemy mogli już kucać?
Dobra, no to idziemy dalej, pogawędka.
Custom, oui?
Custom, aye.
No, to było coś wprowadzonego przez
Duncan, will you indulge us? Demonstrate your techniques.
Ezia, który został takim prawdziwym pierwszym wielkim mistrzem asasynów.
We must. We put together a training course in anticipation of your arrival. It would be a shame to leave here without seeing you in action.
Yes, of course. Well, I mean, if there is time, I would gladly show you what I know.
A i właśnie dzięki na przykład spotkaniu asasynów z Leonardem da Vinci
Well suited to your...
już nie musimy obcinać palca, żeby ich używać.
Have a go. A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose, just quick and clean.
Dobrze, dyskretne zabójstwo. Tutaj to zrobimy w ten sposób, delikatnie. Bang!
Show us another technique.
No jasne, że znasz inne, patrz na to.
Quite ingenious to use bales of hay for cover, don't you think?
Stary, ja bym chciał wejść. Boże, tego prawie zabiłem. Bang, wejdźmy na górę. Boom. Tego chcę zabić tak. A dobra, oni chcą zobaczyć, jak zabijam ze stogu siana. No dobra, no to jak chcecie, no to wam pokażę. Tak. Chodzę sobie tutaj, odwracam się do typa, zaznaczam go i wtedy po prostu wiecie, kosa i do sianka, elo.
That's the spirit. Secrecy.
Dobra, tam będzie z powietrza, nie?
The advantage of surprise cannot be overstated, isn't that so? Especially around a blind corner.
Dobra. Można również wykonać, gdy wmieszasz się w tłum, gdy czai się za rogiem. No dobra, ale to ja wiem, dobrze. No to okej. Idziemy sobie tutaj, boom. Bang!
God blind me.
I wciąż w tłumie.
Slip away.
Dobra, ostatni. No, chciałem tam wskoczyć na górę.
Aerial drills have a poetic beauty, despite their quality.
Mogę tam wskoczyć? Stary, pozwólcie mi biec po ścianie.
Would you show us?
Oczywiście. No, dziękuję. I back. So much kill.
Magnifique.
Wręcz idealnie.
Is it also possible to deliver a killing blow at high speed?
No jasne. Patrz. Bum i biegniemy dalej. Ucieczka i na hamak. Lol. Oj, sorry.
Fascinating.
Dobrze, jestem tutaj. Co teraz? Kontynuuj.
The assassins have trained you well, Duncan.
Wracamy?
You chose a perfect time to leave them behind.
At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health.
Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same.
<laughs>
And what is your business here, sir?
Are you an associate of the governor's or a pending acquaintance like myself?
Guns, blades, cannons, grenados.
A, czyli szmugler.
Anything that may kill a man, I am happy to provide.
A smuggler of sorts.
And how is your wife these days, Captain Rogers? Is she, here, in Havana?
I trust she's well, but I wouldn't know. I've been in Madagascar some 14 months hunting pirates. It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it.
O!
In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies.
And how did you deal with their kind?
Very
Zabił, nie?
Most pirates are as ignorant as apes. I merely offered them a choice: take a pardon and return to England penniless but free men, or be hanged by the neck until dead.
Oh.
No i co wybrali?
I imagine Nassau would be your next target.
Very astute, Duncan, indeed.
Nie.
Best of luck.
Może dlatego, że jestem piratem, jestem mega głupi, co? Szkoda, że nie mogę ich teraz zabić.
Grandmaster Torres! Mr. Duncan Walpole has arrived.
Si.
On na ogół jeszcze nie wie, co to jest w ogóle zakon asasynów i templariuszy.
You were expected 1 week ago.
Apologies, Governor. My ship was set upon by pirates. We were scuttled. I arrived only yesterday.
Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised me?
Yes, sir, I was.
Jest, dobra, jest kryształ, czy tam jeszcze list chyba pod tym był, czy coś?
Increíble. The assassins have more resources than I had imagined, but not nearly enough to deter us. It is a pleasure to meet you at last, Duncan. You are most welcome. Come, gentlemen, we have much to discuss.
Uuu, idziemy na bajerę, no, no, no. Dobra, no gościu z templariuszy właśnie zabrał coś bardzo cennego dla asasynów. Cóż to było? No za bardzo już też nie pamiętam, ale się przekonamy z czasem.
Convened at last, and in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empire.
Chwila, my jesteśmy Walijczykiem, nie?
But you are Templars now, the secret and true legislatures of the world. Please, hold out your hands.
Tak, teraz wam obetniemy dłonie.
And remember our purpose. To guide all wayward souls till they've reached a quiet road. To guide all wayward desire till impassioned hearts are cool. To guide all wayward minds to safe and sober thought.
Tak jest, czyli pełna kontrola.
By the Father of Understanding tonight,
Pierścień. Wygląda jak te chrupki takie cebulowe, nie?
let our work now begin.
Takie <laughs> pierścienie.
Dobrze, mamy mapę. Co nam tutaj wyjaśnią? Coś nam wyjaśnią?
Decades ago, the council entrusted me with the task of locating these West Indies, a forgotten place our precursors once called the Observatory.
Ukończ wyzwanie strzeleckie. Okradnij wszystkich templariuszy. Dam radę?
See here. Look upon these images and commit them to memory. They tell a very old and important story. For 2 decades now, I have endeavored to locate this observatory, a place rumored to contain a machine of incredible utility and power.
Jep. Serio?
It houses a sphere, if you like.
To jest waszym asasynkiem.
A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever their location.
Okej.
Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men, no lies, no trickery. Only justice, pure.
Tak jest. Poza wami. Tylko wy byście mieli swoje tajemnice, swoje kłamstwa.
Promise. Take it for our own.
Do we know its whereabouts?
No.
We will soon, for in our custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage.
It has been 45 years since anyone has seen a true sage. Can you be sure this one is authentic?
Bo...
Confident he is.
The assassin...
Boże, w ogóle z tym Rogersem, z tym Mentresem to będą takie jaja. Ten gościu tak wygląda, że wow, nie?
They will. Thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer. All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves. Until then, let us drink.
A co on zabrał tam za mapę?
Let us find the observatory together. For with its power, kings will fall, clergy will cower, and the hearts and minds of the world will be ours.
No i tak to potem wygląda, no pełna kontrola, nie? Nie macie w ogóle nic do powiedzenia. Synchronizacja wspomnienia 80% wystarczy. Bang. No i driny. Driny lecą, driny lecą.
Rest well. Tomorrow the treasure fleet arrives, and with it, your reward. After which we will discuss further schemes.
I look forward to it.
Excelente.
Dobrze, tam jest coś, co mnie interesuje.
Down at the docks tomorrow morning.
Dobra, nara. Nara. I mogę już wyjść? Dziękuję bardzo. No.
Governor Torres requests at the docks near the Castillo.
I mnie wygnali stamtąd.
First thing tomorrow morning.
Co za typy normalnie wzięli i mnie wyprowadzili. What the hell? Dlaczego oni tak odwalili mi taką kurczę lewą akcję tutaj? Dobrze, tam mamy jakieś zlecenie zabójstwa, więc może sobie to tak na prędkości zrobimy. Myślę, że nawet możemy to zrobić w takim samym stylu jak poprzednio, czyli znajdziemy sobie typa z bronią, <laughs> hehe, zabierzemy mu ją, a potem kogoś odstrzelimy, tak po prostu. Bo czemuż by nie? Dobra, czekaj, gdzie tu jest ta klatka? Dobra, daj mi spokój.
¿Qué es lo que habrá fumado?
To się sapiesz. Chwila, no gdzie jest ta klatka? Tutaj? O Boże. Dobra. No a więc poproszę na moje zlecenie zabójstwa interakcja. Tutaj znajdziemy. Dobra, przyjmij zlecenie zabójstwa 1000, unikaj walki 500. Korsarz pracujący dla templariusz jako paser ma się ponoć ukrywać gdzieś w ubogiej dzielnicy Hawany. Odszukaj go i zabij. Dobra, nie ma żadnego problemu. Mówisz i masz. Tego mamy chyba już pistolet, więc po prostu się do niego zbliżymy, strzelimy mu w banie i wychodzimy. Okej, cel do zabicia. To jest daleko. Kawałek 100 metrów. Żaden problem. Dobra, ci tam gdzieś lecą. Boże, czy oni tam się właśnie zaczęli tłuc z piratami? Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym ich chyba później jeszcze ocalić. Chyba że zginą, no to już nie będzie czego zbierać. Gdzie jaki kotek tam był? Miau, miau, miau. Dobrze. Gdzie to jest? Gdzie jest ten złoty typ? Jest, dobra. Dzień dobry. Cześć dziewczyny. Czy pozwolicie ze mną? Chodźmy. Porządne uderzenie, co to było? Dobra, pójdziemy sobie pomalutku, bo one chyba nie ogarniają za bardzo. Jeżeli będziemy przyspieszać, wtedy się rozdzielimy, a tego nie chcemy. Patrzcie, idzie. Ha! Ha! Siema, typie. O kurwa. Przyczaili mnie. O, a wy co tutaj? Dobra, no chciałbym go po prostu zabić, chciałem uniknąć tej walki, ale czemu to się tak stało? Czy oni mi przyczaili, że coś tutaj odwalałem dziwnego? Oj! O nie, o nie! Uciekaj, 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 kurde! O Boże. Ja bym chciał tego typa. Jakby to powiedzieć, tym akcentem <laughs> zakończymy nasz odcinek. Desynchronizacja, niestety zlecenie zabójstwa się nie powiodło, ale może spróbujmy jeszcze raz. Tu gdzieś powinny być te dziewczyny wciąż, nie? I podejdziemy sobie tam na spokojnie. Gdzie są te moje pannice? Chodźcie tutaj dziewczynki, jeszcze raz musicie mi pomóc. Zajęcie, ukrycie, no i idziemy, mamy ukryte ostrze nareszcie. Tutaj przejdziemy raczej dookoła, tu jest dwóch typów z jakimiś tymi siekierami. Znaczy ja ogólnie jak tam w moment, w którym ja tam wchodzę, to ja już jestem, wiecie, postrzegany jako wróg, czy nie? Ej, ej, panny, wy za mną tutaj macie chodzić, a nie. Dobra, na ten moment mamy luz. Ja tam po prostu spróbuję podejść. On sobie przejdzie.
Boom! Plus 500, dyskretne morderstwo. No, dziewczyny, spisałyście się na medal, także bardzo wam dziękuję za współpracę, a wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego nie robicie, oraz komentarz dla naszej wspólnej komunikacji. I widzimy się w następnym odcinku. No, a one nam jeszcze do tego potańczą. Do zobaczenia. Siema!